Cześć, jestem Jakub z kanału Mountbrick. Dzisiaj w pięćdziesiątym pierwszym odcinku serii Kanały Potencjały będziecie mieli okazję poznać super kanał LEGO Maniak. LEGO Maniak swój prowadzony z wielką precyzją i zaangażowaniem kanał założył osiemnastego kwietnia bieżącego roku. Na kanale opublikował kilka filmów, a były one robione z pasją do plastikowych klocków LEGO. Ma awatar z minifigurką LEGO, ale miejsce na baner jest jeszcze, niestety jeszcze puste. LEGO Maniak stara się też przy robieniu swoich miniaturek. Na jego kanale od rozpoczęcia YouTube'owego kanału pojawiło się już kilka recenzji, a także autorskie budowle LEGO Maniaka. Treść materiałów nagrywanych przez LEGO Maniaka zachęca z pewnością do wbicia suba, a to spowodowało, że mimo le-, że LEGO Maniak prowadzi kanał od niedawna, to ma już prawie okrągłe sto subów. LEGO Maniak z klocków duńskiego producenta zbudował też własne miasto, które pochwalił się w filmie, do którego odnośnik macie teraz w karcie. Pierwszą recenzją LEGO Maniaka, jaką zrobił on na swoim pełnym dobrej treści kanale, była recenzja bardzo archiwalnego zestawu LEGO Pizzeria. To bardzo dobrze świadczy i z pewnością zachęca do zostania na dłużej na jego kanale. Kończąc ten odcinek potencjałów, prosiłbym Was o jedną rzecz. Mianowicie wdzięczny bym był, gdybyście zasubowali kanał LEGO Maniaka. Przyniosłoby to wielką korzyść dla LEGO Maniaka, ale także dla Was, bo moglibyście napawać się widokiem pięknego, rozrastającego się kanału, który kiedyś osiągnie wielki sukces. Żegnam Was już. Cześć!